Cześć! Znajduję się w zabudowaniach z chałupą z Panewnik z drugiej połowy XIX wieku. Patrzcie, jakie tam za mną jest wejście tutaj do tej zagrody. Jak się obrócę, to widzimy znowu stodołę pokrytą strzechą i ta strzecha już nie jest porośnięta mchem. Widać, że to jest po prostu specjalnie układana słoma. Za chwileczkę wejdziemy sobie do chałupy, ale popatrzcie na strzechę stodoły. Tu mamy właśnie chałupę z dachem drewnianym, charakterystyczne małe okienka. I wchodzimy do wnętrza, żeby zobaczyć, jak mieszkali ludzie. Popatrzcie, tu bardzo ładnie oświetlone wnętrze. Piękne duże łoże, stół z zastawą, nawet bogato tutaj rzeźbione meble, kufer. Tam przy łożu mamy lustro z taką częścią do pielęgnacji ciała, miska i piękny dzban na wodę, obrazy na ścianach, no bardzo bogate wnętrze. I pójdziemy do drugiej chałupy, przepraszam, do drugiej izby, a tu już jest kuchnia. Widzimy kapustę, tak, jabłka, kredensy, nawet łóżeczko dla dzidziusia. Widzimy kuchnię, na której gotowano, też tutaj miskę na wodę. Klimatycznie. Mamy wejście również na stryszek tutaj. I wychodząc z chałupy i trzeba się pochylić i wchodząc tak samo. Kiedyś specjalnie budowano nisko belki, żeby czasami właśnie wymusić na gościach taki pokłon. Piękna, piękna pogoda jest, świeci słońce, a ja dalej idę zwiedzać kolejne właśnie zabytkowe chałupy i spichlerze przeniesione tutaj do skansenu w Chorzowie. Przeszłam tym pięknym wejściem i jeszcze chcę Wam pokazać, jak pięknie tutaj jesień dodaje urokowi tego miejsca. Do usłyszenia. Cześć!